Jeśli nie przegra, jeśli awansuje Brazylia do, do wielkiego finału, no to wyrówna rekord Mario Zagallo, również dwanaście meczów bez porażki, a ten wielki finał w nocy z soboty na, na niedzielę. Wszyscy mają nadzieję, że ten turniej, jak mówiłeś, taki krytykowany, będzie miał piękne zwieńczenie, czyli mecz Brazylia-Argentyna. Na razie Richarlison, świetna okazja, będzie bramka, jednak nie, Neymar nie wpakował z szóstego metra piłki do, do bramki, a ten finał to ma być starcie Brazylia kontra Argentyna, Neymar kontra Messi.
Ale tutaj no, kapitalne zagranie Lucasa Paquety, zaspała kompletnie linia obrony Peruwiańczyków, natomiast mam też wrażenie, że nie przyjął sobie najlepiej tej piłki Richarlison, ale też stan muraw w ogóle i na tym turnieju, i też tutaj w Rio de Janeiro to jest coś, co też spędza sen z powiek piłkarzom, co też jest stałym elementem rozmów pomeczowych, no bo jednak, <laughs> jednak nawet Chichi powiedział przed tym spotkaniem, to, że my musimy się martwić o to, że piłka będzie na ziemi, no to nie świadczy najlepiej o tym, jak boiska są przygotowane.
Thiago Silva, takie jego przerzucenie do Renana Lodiego, który bardzo wysoko ustawiony w tej akcji ofensywnej reprezentacji Brazylii. Fred do środka, do Lucasa Paquety. Mamy kolejny strzał z dystansu, ależ już jest dobrze rozgrzany bramkarz reprezentacji Peru.
To już trzecia interwencja, także rzeczywiście nie próżnuje. Kilka tych piłek wypluł, ale jednak jak na razie bardzo pewny Pedro Gallese.
O, sprytnie teraz Lucas Paqueta! Nie ma bramki, Richarlison!
I to jest mecz Pedro Gallese.
Zaczarował!
No wyrasta nam błyskawicznie na bohatera. To już pięć interwencji, ale te dwie ostatnie absolutnie fenomenalne. Widać, jaki ma refleks bramkarz Peruwiańczyków.
I potwierdził swój pseudonim, bo on jest nazywany El Pulpo, czyli ośmiornica.
No rzeczywiście, tutaj wyrosło mu kilka jeszcze rąk i ramion, ależ zwłaszcza przy tej dobitce się wykazał Pedro Gallese. Jeszcze piłka dla Peruwiańczyków. No tutaj akurat był dobrze ustawiony, ale ta interwencja naprawdę imponująca.
Znowu miał świetną okazję Richarlison po nie najlepszym sezonie, tak sobie powiedzmy, w Evertonie, jeśli chodzi o liczby, bo tylko siedem bramek, trzy asysty w Premier League. A grał sporo, bo trzydzieści cztery spotkania, a w drużynie prowadzonej przez Carlo Ancelottiego w tym sezonie to, no to są Peruwiańczycy, tak na dobrą sprawę szanse na występ na, na Mistrzostwach Świata w Katarze to tylko czysto matematyczne. Oni na, do Rosji na, na Mistrzostwa Świata pojechali po zwycięskim barażu z Nową Zelandią, a na razie Brazylijczycy, Neymar na polu karnym, próba tańca z piłką, Neymar wystawia piłkę Paquecie i mamy bramkę. trzydziesta piąta minuta tego spotkania, drugi mecz z rzędu z golem Lucasa Paquety, asysta Neymara, Brazylia Peru jeden do zera.
No asysta palce lizać, zabawił się z czterema piłkarzami Neymar, natomiast stan murawy w tej akcji pokazany w pełnej krasie. Na szczęście udało się tak dobremu technikowi tę piłkę skleić.
Jeszcze gdzieś tam pod nogami swoich rywali przetoczyć i w końcu zagrać do pustej bramki do Lucasa Paquety. No on akurat jak piłka jest w powietrzu, zawsze daje sobie z nią radę.
Cztery asysty Leo Messiego na tym turnieju. Mówiliśmy o tym, że zazdrości mu tych statystyk Neymar. No to teraz popracował dla swojego zespołu w swoim stylu. Jak za najlepszych lat Neymar, wystawiona piłka, Lucas Paqueta, a Brazylia jeden zero.
Ale niewielu piłkarzy byłoby stać na coś takiego, żeby jeszcze się z tą piłką zatrzymać, poszukać siatki w samym polu karnym, dwóch rywali przy nim, jak nie trzech, i jeszcze wystawienie piłki do pustej bramki, która jak widzimy podskoczyła sobie jeszcze dwa razy, zanim dotarła do Lucasa Paquety.
A widzą Państwo u dołu ekranu składy i ustawienie obu zespołów, a więc mamy też zmianę właśnie ustawienia Peruwiańczyków. Zamiast piątki w obronie już czwórką wyszli na drugą część spotkania, aby mieć jednego piłkarza więcej w tej fazie ataku, no bo trzeba tutaj szybko tę stratę odrobić. Będzie tutaj gonił Lapadula, jest przy piłce na polu karnym Gianluca Lapadula, lewa noga, celny, dobry strzał włoskiego napastnika, pochodzącego z Włoch napastnika. Miał okazję w końcu na początku drugiej części spotkania wykazać się Ederson.
Ale trzeba powiedzieć, że tak się reaguje w przerwie, takimi zmianami i taką grą, jak zrobili to Peruwiańczycy i selekcjoner Ricardo Gareca. Kapitalna akcja. No nie starczyło im ewidentnie paliwa na tę końcówkę, ale dajmy im jeszcze szansę, bo to być może będzie jeszcze jakaś okazja przed ekipą Ricardo Gareki.
Fabinho chciał wymusić faul, ale bez powodzenia. Ale więcej powodów, więcej okazji już tutaj nie będzie. Brazylia melduje się w wielkim finale Copa America. Nie był to może zachwycający mecz, chociaż troszeczkę takich smaczków nam tutaj dostarczyli piłkarze reprezentacji, zwłaszcza Brazylii, a zwłaszcza jeden, ten z dziesiątką, Neymar.